Zdecyduj się, nim upłynie, nim upłynie czas.
Międzynarodowy Przegląd Twórczości Osób Niepełnosprawnych to jedyny taki festiwal w regionie. Czas i miejsce dla wszystkich, którzy na co dzień borykają się z mnóstwem wyzwań. Osoby niepełnosprawne, duże i małe, spotkały się w Bogatyni. Tu śpiewały, tańczyły i grały.
18. edycja przeglądu już, pełnoletność właśnie dzisiaj osiągamy. Na scenie ogromne talenty, bo to są ludzie, którzy przez cały rok czekają na kolejną edycję przeglądu twórczości osób z niepełnosprawnościami i przeżywają to bardzo, zarówno przed występami, na próbach, bo bardzo często udostępniamy nasze sale organizacjom, szkołom, instytucjom, które przygotowują artystów do występu i widzimy, jak mocno przeżywają, jak bardzo zależy im na dobrym odbiorze, jak starają się porwać publiczność. I dzisiaj artyści, począwszy od naszej pracowni integracyjnej Bez Barier, która jakby jest pomysłodawcą całego tego projektu, po ośrodki wsparcia powiatowe, po Dom Pomocy Społecznej Jędrek, szkoły podstawowe, przedszkola z oddziałami integracyjnymi. Wszystkie te instytucje są dzisiaj razem z nami, biorą w tym bardzo czynny udział, zarówno pod kątem występów scenicznych, których jest dużo, ale też zwróćmy uwagę na to, że wystawa, która towarzyszy, ta wystawa prac plastycznych, która towarzyszy przeglądowi, to również jest ogrom pracy.
To jest niesamowite, że jest taka radosna, pozytywna atmosfera i że ona jest taka zaraźliwa, że udziela się wszystkim, nogi od razu chodzą do tańca, usta już śpiewają razem i też fantastyczne samopoczucie naszych gwiazd, którzy występują. Nie widzę tam stresu, nie widzę tam jakichkolwiek obaw. Każdy występ jest fantastyczny.
Przygotowania do tego wydarzenia często trwają cały rok. Dla osób niepełnosprawnych to wielkie święto.
Tak naprawdę cały rok zajmuje im robienie wystawy i przygotowanie się też do części występowej, więc oni się z tego cieszą, no bo to jest taki jeden dzień, gdzie oni się pokażą i tu na wystawie, i też na części tanecznej, tak? Więc dla nich to jest jeden szczególny dzień i uważam, że powinno być takich dni więcej dla nich po prostu.
Od wielu lat wydarzenie jest międzynarodowe i niejednokrotnie czescy i niemieccy sąsiedzi pokazywali się na tej scenie.
Ta międzynarodowość tego festiwalu to też nasi goście z Czech i Niemiec, którzy dzisiaj są również razem z nami. Dziś co prawda w formie tylko widowni, nie ma dzisiaj występów od naszych sąsiadów, ale wielokrotnie miały one miejsce i myślę, że kolejne edycje te występy na pewno będą przynosiły, a dzisiaj cieszymy się z tego, że są na widowni, kibicują i dopingują artystów.
Oprócz występów na scenie, hol Domu Kultury ozdobiły też prace artystyczne osób niepełnosprawnych i one zostaną tutaj na dłużej.
Wir sind heute hier in der Schauwerkstatt der Herrnhuter Sternemanufaktur, nur 20 Kilometer hinter der Grenze zu Polen, in Herrnhut. Und wir schauen uns heute mal ein bisschen so hinter die Kulissen, wie der Stern hergestellt wird. Die Sterne gibt es jetzt schon seit über 180 Jahren. Die ersten Sterne wurden in den Internaten von der Herrnhuter Brüdergemeine hergestellt, tatsächlich im Mathematikunterricht. Die Kinder haben dort gebastelt in der Weihnachtszeit und sollten aus verschiedenen geometrischen Formen einen Stern basteln, der für den Stern von Bethlehem steht. Und dort wurde der erste Stern sozusagen hergestellt. Und dann seit 1897 wurde er dann sozusagen in Serie in Manufakturarbeit hergestellt und ja, hat dann Einzug gehalten in alle möglichen Häuser und Plätze. Es ist, denke ich, einfach, dass der Stern hat ja seine Symbolkraft und der steht für ganz viele Begriffe für die Menschen, für Hoffnung, für Zuversicht. Und das nimmt sich natürlich jeder gerne in der heutigen Zeit auch mit nach Hause. Und das ist so vielleicht der eine Teil. Und zum anderen machen wir natürlich auch viel, versuchen auf viele Weihnachtsmärkte zu gehen, haben viele, sagen wir, Händler, wo wir die Sterne vertreiben und wo wir einfach sagen, dort ist in den letzten Jahren ziemlich viel passiert. Und wenn man dann eben auch mal an so prestigemäßigen Plätzen zu finden ist, wie im Bundeskanzleramt oder so, dann erreicht das natürlich auch nochmal eine ganz andere Reichweite. Also seit 2010 haben wir hier die Schauwerkstatt quasi mit vor Ort. Die ist wesentlich größer als früher, sodass hier gut eigentlich so um die 100, 120 Personen problemlos Platz finden. Wir haben zusätzlich zu der Schauwerkstatt, wo man sozusagen sehen kann, wie die Sterne hergestellt werden, auch die Entdeckerwelt, wo quasi Kindergruppen, aber auch Erwachsene gerne sich ihren eigenen Stern basteln können. Und dann haben wir natürlich noch das Dekostübchen, wo es ganz viele tolle Sachen gibt. Also die Frauen werden bei uns glücklich. <laughs> Und so gibt's eigentlich für jeden einen Anlass, einfach mal herzukommen, mal die Geschichte einzutauchen, so ein bisschen Handwerk anzuschauen und dann vielleicht auch einen Stern mit nach Hause zu nehmen.
Wir sind ab dem 25. November, das ist nächste Woche Montag, geht unser Herrnhuter Wichtelmarkt los. Und der läuft dann eigentlich bis zu Weihnachten, bis zum 24., wo wir so kleine Kunsthandwerker auch mit da haben, natürlich auch ein bisschen Leckereien, ein bisschen Bratapfel, ein bisschen kandierte Früchte und solche Sachen. Glühwein darf natürlich nicht fehlen. Und dann hat man so ein bisschen kleine weihnachtliche Atmosphäre noch dazu. Und es entspannt in der Weihnachtszeit ein bisschen die Situation hier vor Ort, denn wir wissen schon, dass jetzt in den nächsten 4, 5 Wochen noch jede Menge Besucher auf uns zukommen werden.
Tato soutěž vlastně v podstatě už běží sedmým rokem a vlastně začalo to úplně jakoby z ničeho. Byl to prostě jenom takovej český nápad, že bychom udělali soutěž o nejlepší bramborový salát tady v Heřmanicích. Jak běží třeba v Kunraticích Džemparáda, tak tady u nás jsme vlastně udělali tu soutěž o nejlepší bramborový salát. V podstatě vlastně ono je to takový jakoby naše sváteční jídlo, používá se to o Vánocích, jo, může se k tomu dát vlastně jakákoliv příloha, ryba, u nás vlastně vepřový řízek, kuřecí řízek, jo, takže vlastně v podstatě je to takový naše, jakoby nechci říct sváteční jídlo, ale tradiční jídlo před Vánocema nebo o vánočních svátcích.
Já pocházím z Liberce, to je tady kousíček odtud. A v paneláku jsme už kdysi před mnoha lety dělali soutěže bramborových salátů, jenom ty partaje tam v tom paneláku. Pak jsme se přestěhovali sem, tak jsme udělali několik nultých ročníků tady v hospůdce jenom, v takovém malém, malém rozsahu. A pak jsme si řekli, proč to neudělat ve větším rozsahu. Obec nám vešla vstříc a vidíte, chopila se toho teď a už je to 7. ročník, obrovská akce, krásně zavedená a je to už tradice. U nás je to klasická receptura, stará, která se dědí z maminky, z babičky na maminku a tak dále. Čili brambory, cibule, okurka, vajíčko, pepř, sůl, trošku salámu můžeme, někdo nedává salám, pepř, sůl a hořčici. A to je všechno. Majonéza, jo samozřejmě, majonéza.
Moja sałatka jest tradycyjna, ziemniaczana, w sposób tradycyjny zrobiona, pokrojona, nie przez jakieś maszynki, jakieś inne sposoby, tylko nożem tradycyjnie zrobiona. Sposób wykonania tradycyjny, czyli ziemniaki, Marchewka, cebulka, ogórek kiszony, nie karniszony. Do tego dodałam też dużo groszku. Dodałam również ogórek kiszony, tak jak mówiłam wcześniej, ale dużo majonezu. Jak również na koniec dodałam fasolkę, co niektórzy nie lubią tego, ale ja uważam, że to jest taka podsumowanie tej sałatki takiej tradycyjnej, może w wykonaniu polskim.
Vítěze vybírá vlastně jakoby obecenstvo, jako lidi, kteří vlastně sem přijdou a hodnotí bramborový salát a vlastně potom za tou stěnou, co je za váma, tak vlastně dává body a vítěz vlastně potom dostává cenu potom snad dneska od starosty.
Sedmý ročník, lidi se na to těšejí, vidíte, že přicházejí ochutnat, posedět, popít, zaspívat, pak se i trošku zatančí malinko, když je muzika, takže celá obec se sejde a o tom to je. Že? A navíc, co je důležité, že to je mezinárodní akce, že spousta Poláků tady z Bogatyně zvedle se taky účastní, no to je fantastické.